Maryla Rodowicz była dręczona w dzieciństwie. Byłam bez przerwy karana. Maryla Rodowicz w najnowszym wywiadzie wróciła do wspomnień z najmłodszych lat. Okazuje się, że jako dziecko poważnie rozważała wstąpienie do zakonu, jednak trudne doświadczenia związane z siostrami zakonnymi szybko ją do tego zniechęciły. Artystka, która niedawno świętowała osiemdziesiąte urodziny, mimo imponującej i wieloletniej kariery scenicznej, wciąż potrafi zaskoczyć nieznanymi historiami ze swojego życia. Tak było również podczas wizyty w R M F F M, gdzie Maryla Rodowicz podzieliła się niepublikowanymi wcześniej refleksjami. W rozmowie z radiem Maryla Rodowicz opowiedziała o fascynacji, jaką w dzieciństwie wzbudzały w niej zakonnice. To właśnie one zainspirowały ją do myśli o życiu zakonnym. Interesował mnie ich kostium i to, co mają pod tym habitem. Czy mają jakieś ciuchy, czy mają majtki, czy może po prostu narzucają tak tę szatę, powiedziała. Maryla Rodowicz była karana przez siostry zakonne. To było nieludzkie. Jednak dziecięce wyobrażenia brutalnie skonfrontowały się z rzeczywistością. Rodowicz ujawniła, że w przedszkolu prowadzonym przez siostry we Włocławku spotkały ją krzywdzące zachowania. Zdradziła, że jej żywiołowość i głośny charakter nie były tam mile widziane, a kary, jakie ją spotykały, do dziś budzą w niej sprzeciw. Ja chodziłam do przedszkola, które było prowadzone przez zakonnice, które były niedobre. Ja byłam bez przerwy karana za to, że rozśmieszałam grupę, za to, że głośno mówiłam. Byłam stawiana do kąta, tyłem do grupy, na kolanach, z rękami do góry. To było trochę nieludzkie, wspominała.